Zapraszam do Ogrodu bez tajemnic. W okresie jesienno-zimowym rośliny doniczkowe wymagają szczególnej opieki. Nie są one narażone na mrozy panujące za oknem, jednak duże zagrożenie dla zielonych przyjaciół może stanowić suche i ciepłe powietrze panujące w naszych mieszkaniach. Mniejsza ilość światła również wpływa niekorzystnie na ich wzrost i wybarwienie liści. Szczególnie istotne jest to w przypadku krotonów, które wymagają jasnych stanowisk, gdyż są to jedne z najbardziej wybarwionych roślin doniczkowych.
Jeśli hodujemy krotony, przede wszystkim musimy pamiętać, żeby zapewnić im jasne miejsce, ponieważ w miejscach ciemniejszych będą traciły swoje piękne wybarwienie. Obecnie uprawianych jest wiele form o różnym pokroju, różnym kształcie liści i wysokości. Musimy pamiętać, żeby krotony latem podlewać obficie, przy czym zimą nieco mniej i żeby zachowały okres spoczynku. Niezbędne dla tych roślin jest, żeby było powodzenie w uprawie, zachowanie odpowiednio wysokiej temperatury i wilgotności powietrza.
A w zimie na coś powinniśmy szczególnie zwrócić uwagę, jeśli chodzi właśnie o ten sezon grzewczy?
Tak, przede wszystkim właśnie chodzi o wilgotność powietrza, czyli najlepiej by było, gdybyśmy krotony trzymali z dala od centralnego ogrzewania, a podstawkę wypełnili na przykład keramzytem, którym dolewamy wody tak, żeby rośliny nie stały w wodzie.
A czy powinniśmy je często nawozić?
Są to rośliny, które nie wymagają jakiegoś specjalnego nawożenia, nie mają dużych wymagań pokarmowych. Niemniej możemy używać na przykład nawozów naturalnych bądź mineralnych przeznaczonych do roślin zielonych.
Krotony nie lubią wahań temperatury i przeciągów. Warto pamiętać, aby nie dopuszczać do przesuszenia podłoża. Roślinę powinniśmy podlewać 2-3 razy w tygodniu. W zimie wystarczy podlać ją raz w tygodniu. Krotona podlewajmy ciepłą wodą. Obecnie dostępnych jest wiele ciekawych odmian, które doskonale wpasują się w każde wnętrze.
To jest kroton miniaturowy, tak zwany kędzierzawy, o liściach właśnie podłużnych, wybarwionych na brąz, czerwień, pomarańcz i żółty.
Bardzo fajnie się hodują na wystawie południowej bądź zachodniej, nawet w bardzo jasnych miejscach. Przy dużej wilgotności powietrza zniosą nawet bezpośrednie nasłonecznienie.
I tu mamy też bardzo fajnego tego na żółto z wybarwionymi listkami.
Tak, to są krotony formowane w drzewka i przede wszystkim tutaj najbardziej atrakcyjne są młode liście, które wybarwiają się na intensywny żółty kolor. Starsze liście przybierają barwę zieloną, przez średnie, że tak powiem, różowa nawet, a najstarsze liście mają barwę ciemnozieloną.
Nawet taki różowy.
Jest bardzo kolorową i dekoracyjną rośliną, polecaną do nowoczesnych wnętrz, jeśli chcemy ożywić kolorystykę.
Rośliny najlepiej przesadzać wiosną, w kwietniu, w sytuacji gdy zaobserwujemy, że nowe liście nie są już tak okazałe. Pamiętajmy o dodaniu perlitu do podłoża oraz warstwie drenującej na dnie doniczki.
Musimy pamiętać, żeby zapewnić im dobry drenaż, czyli wsypujemy dobrą warstwę keramzytu i stosujemy ziemię do roślin zielonych.
A często się zdarza, że krotony gubią liście, spadają im od dołu.
Przez właśnie to gubienie liści niektórzy uważają, że kroton jest rośliną sezonową, co oczywiście nie jest dokładnie prawdą. Jest to roślina jak najbardziej wieloletnia. Sprawą gubienia liści są przede wszystkim wahania temperatury i wilgotności powietrza. To są dwa główne czynniki, które musimy zapewnić, żeby właśnie mieć piękną roślinę, która nie będzie niestety gubiła tych liści.
Ponieważ są to rośliny pochodzące z tropików, gdzie panuje wysoka temperatura i wilgotne powietrze, okres grzewczy jest dla nich szczególnie ciężki. Dlatego często na ich liściach pojawiają się jasne, z czasem brązowiejące plamy. Gdy dojdzie do przesuszenia bryły korzeniowej, roślina gubi liście. Natomiast gdy ją przelejemy, korzenie gniją i nasz zielony podopieczny jest nie do uratowania. Inną ciekawą rośliną o ozdobnych liściach jest aglomena zmienna.
To jest aglonema zmienna. Roślina bardzo ciekawa, o różnych wzorach liści. Liście przeważnie długie, okrągłe, ostro zakończone, srebrzysto nakrapiane, przy czym różnych wzorów. Najczęściej spotykamy odmianę Marię, która ma liście podobne nieco do Dieffenbachii.
Te mają troszeczkę jaśniejsze, prawda? Takie szarawe.
Tak, w zależności od odmiany spotykamy właśnie różny wzór liścia, różne wybarwienie, przy czym zawsze są to odcienie zieleni, jasnej zieleni i srebrzystego.
Jakieś takie szarości też, tak. Tu mamy za to o wąskich liściach.
Tak, to jest aglonema odmiana o liściach wąskich, długich, bardzo ładnie prezentująca się w wyższych pojemnikach bądź szerszych miskach.
Czy to są duże rośliny? One potem do znacznych rozmiarów dorastają?
Są to rośliny średniej wielkości, dorastają do około pół metra wysokości, w zależności od danej odmiany. Tempo wzrostu jest umiarkowane.
Jak wszystkie rośliny pochodzące z tropikalnych lasów deszczowych, ta również lubi dużo rozproszonego światła.
W sytuacji, gdy znajduje się w zbyt ciemnym miejscu, liście rośliny żółkną i opadają od dołu. Aglomena dobrze rośnie w łazienkach, gdzie jest wysoka wilgotność i temperatura powietrza. Ciekawym, delikatnym pokrojem cechuje się kolejna roślina – rhipsalis.
Jest to roślina występująca w lasach tropikalnych Ameryki Południowej, gdzie porasta konary drzew. Jest ona epifitem. W tej chwili podają się już formy właśnie doniczkowane, przy czym jest to roślina, która latem lubi dość wysoką temperaturę powietrza, między 20 a 25 stopni Celsjusza, ale tylko i wyłącznie latem. Zimą powinniśmy zapewnić jej stanowisko w temperaturze 15-17 stopni. Bardzo lubi być zraszana, nawet codziennie, przy czym szczególnie nie służy są jej ogrzewane pomieszczenia.
Pędy omawianej rośliny mogą przybierać różną grubość. Wszystkie jednak mają przewieszający pokrój. Rhipsalisa możemy w bardzo łatwy sposób rozmnożyć. Obcięty pęd umieszczamy w naczyniu z wodą. Po tygodniu roślina wypuści korzonki.
Pędy Rhipsalisa mogą przybierać różną formę, od drobnych wałeczkowatych, tak jak właśnie tutaj te, które trzymamy w ręce, poprzez bardziej spłaszczone bądź nawet wstążkowate, fragmentowate formy. Są to rośliny przede wszystkim ozdobne z ich pędów, niemniej kwitną jeszcze drobnymi, białymi lub kremowymi kwiatami wiosną. W warunkach domowych, jeśli nam się uda, mogą również zawiązać owoce, które są równie atrakcyjne, o barwie różowej bądź czerwonej.
Obecnie dość popularną rośliną doniczkową jest zamiokulkas, który doskonale pasuje do wystroju nowoczesnych wnętrz oraz sprawdzi się w ciemniejszych zakątkach naszych mieszkań. Czy z zamiokulkasami możemy mieć jakiś problem?
Przede wszystkim przy uprawie tej rośliny musimy uważać na podlewanie. Jest to roślina, która ma kłącze, grube mięsiste bulwy i grube mięsiste ogonki liściowe, z których wyrastają grube i błyszczące liście. Więc przede wszystkim musimy unikać nadmiernego podlewania. Podlewamy umiarkowanie co jakiś czas, to mianowicie co tydzień, co 10 dni. Jest to roślina, która ma małe wymagania wodne, więc w zależności od temperatury otoczenia, czym wyższa, tym należy odrobinę więcej podlewać, a przy czym trzeba pamiętać, żeby nie było to zbyt obfite i żeby podłoże nie było mokre.
Czyli lepiej czasami go przesuszyć niż po prostu zalać.
Tak, jest to zdecydowanie roślina, która wymaga bardziej suchego podłoża niż mokrego.
Czyli lepsze suche jak mokre.
A na jakim stanowisku warto postawić tę roślinę?
Zamiokulkasy przede wszystkim bardzo dobrze rosną nam na wystawie zachodniej, dobrze oświetlonej, jednak tolerują też miejsca gorzej nasłonecznione i przy czym czym miejsce jest słabiej oświetlone, tym mniej podlewamy.
Zamiokulkasy zaleca się przesadzać w marcu do żyznego podłoża o kwaśnym bądź lekko kwaśnym pH. Najlepiej przygotować mieszankę substratu torfowego z piaskiem bądź drobnym żwirem.
Przy czym, jeśli przesadzamy zamiokulkasy, musimy uważać na dobór doniczki. Doniczka musi być naprawdę bardzo ciasna. Są to rośliny, które tak popularnie mówiąc lubią ciasno w nóżki, czyli przesadzamy w momencie, gdy bulwa wyjdzie praktycznie do połowy do wierzchu.
Doskonałym rozwiązaniem dla leniwych i zapominalskich są sukulenty, które nie wymagają troskliwej opieki. Przykładem tego typu rośliny są sansevierie o sztywnych, gładkich i ostro zakończonych pędach. Jest to inna odmiana doskonale znanej wężownicy. Tu mamy kolejny przykład rośliny z rodzaju sukulentów, która tak naprawdę sprawdzi się w każdych warunkach.
Tak, jest to bardzo wytrzymała roślina, sanseviera, inaczej wężownica. Można ją nawet nazwać żelazną rośliną. Rośliną dla leniwych, dla tych, którzy zapominają o kwiatach domowych. Można nie pamiętać o podlewaniu tej rośliny, ona wtedy da sobie świetnie radę. Niebezpieczne jest podlewanie zbyt dużą ilością wody, przelewanie po prostu, gdyż doprowadzi to do zniszczenia rośliny. Z takiego zabiegu może się ona już nie podnieść.
Wszystkie wężownice mają podobne wymagania, jednak niektóre odmiany potrzebują więcej światła. Tu mamy dwie odmiany. Jedna w takie prążki zejlanika, a ta jak się nazywa?
Z kolorowymi obrzeżami Laurenti. Odmiana Laurenti wytrzymuje większe oświetlenie, nasłonecznienie, natomiast Zeylanica może być ustawiona w jakimś półcieniu czy jakimś takim bardziej zacienionym miejscu i wtedy też da sobie radę.
Czy te rośliny powinniśmy nawozić? Czy one wymagają jakiegoś specjalnego nawożenia?
Gdybyśmy już chcieli nawozić sansewierę, to najlepiej nawozem jakimś takim do sukulentów, do kaktusów, ale w bardzo niewielkiej ilości. Nie wymagają one zbyt, zbyt dużego nawożenia. Dają sobie radę bez nawozu. Nie mają zbyt dużych wymagań co do wielkości doniczki. Lubią ciaśniejsze doniczki, aczkolwiek możemy sami je przesadzać i rozdzielać przez podział tutaj roślin albo takich właśnie odnóg, które nam tutaj wyrastają.
Roślina nie lubi bezpośredniego nasłonecznienia, woli półcień. Najlepiej rośnie w temperaturze około 21 stopni latem i 18 stopni zimą.
Kolejną popularną i łatwą w uprawie rośliną doniczkową jest skrzydłokwiat.
Skrzydłokwiaty są jednymi z takich bardziej łatwych w uprawie roślin, bardzo, bardzo polecanych w tym momencie do domów. Nie wymagają od nas zbyt, zbyt dużej atencji, zbyt dużej uwagi. Ważne jest, żeby utrzymać podłoże w stałej wilgotności, czyli na pewno nie przesuszamy tego kwiatka, który zaraz bardzo szybko więdnie. Ogólnie jeżeli chodzi o temperaturę, wszystkie rośliny domowe źle znoszą okres zimy, czyli ten moment, kiedy u nas w mieszkaniach jest włączone ogrzewanie, kaloryfery. Najfajniejszym rozwiązaniem byłoby ogrzewanie podłogowe. Rośliny nie lubią ogrzewania, stać blisko kaloryferów. Generalnie okres zimy jest to okres spoczynku dla roślin, więc fajnie by było wtedy trzymać je w jakimś lekko chłodniejszym pomieszczeniu. Nie zawsze jest to możliwe, więc zimą nasze rośliny domowe troszkę brzydną.
Niektóre odmiany skrzydłokwiatów dorastają nawet do 1 metra wysokości. Jednak są także malutkie, miniaturowe.
Można postawić je na jakimś mniejszym parapecie, w mniejszym jakimś kąciku. Też bardzo ładnie wygląda wtedy.
I wszystkie skrzydłokwiaty kwitną na biało?
Zazwyczaj tak. Większość odmian kwitnie na biało, sporadycznie raczej nie spotykamy innych kolorów, przede wszystkim białe. Białe takie delikatne kwiatki, które po przesuszeniu, po przekwitnięciu wycinamy tutaj nisko między liśćmi, żeby nie pozostały te takie brzydkie nam suche badyle.
Skrzydłokwiat ma jeszcze jedną zaletę. Oczyszcza powietrze z toksycznych substancji wydzielanych przez plastikowe elementy, np. obudowy sprzętu RTV i AGD. Również na biało kwitnie tutaj kolejna roślina, którą mamy. Jak ona się nazywa? Co to jest?
Jest to Stefanotis bukietowy. Po rozkwitnięciu pełnym kwiaty wydzielają bardzo piękną, dość taką intensywną woń. Jest to raczej roślina też łatwa w uprawie, tylko tak jak mówię, trzeba zapewnić mu odpowiednie warunki. Nie lubi na pewno przesuszenia, więc naszych kaloryferów. Z tym, że tego Stefanotisa w odróżnieniu od skrzydłokwiatów, które musi mieć stałą wilgoć, na pewno nie przelewamy. Delikatnie i ostrożnie podlewamy, żeby po prostu nie zalać rośliny, gdyż to powoduje gnicie korzeni i obumarcie.
Stefanotisy wymagają intensywnego nawożenia i dużej ilości światła. Są ciepłolubne, najlepiej gdy latem zapewnimy im temperaturę powyżej 20 stopni Celsjusza, natomiast zimą około 15 stopni. Choć za oknem szaro i buro, na parapetach nie brakuje barw. Różnorodność roślin doniczkowych jest bardzo duża. Pomimo tej pory roku w domu możemy mieć dużo kwitnących kwiatów. Tutaj mamy przykład takiej egzotycznej rośliny.
Tak, zgadza się. Jest to bromelia z rodziny ananasowatych. Kwiat w formie takiego kłosa, który może się utrzymać nawet do 3-4 miesięcy, czyli dość długo cieszymy się rośliną. Specyfiką tej rośliny jest również to, że bardzo z tego gatunku rośliny lubią podlewanie tutaj właśnie w środeczek, czyli nalewamy wodę między liście a ten kwiatostan.
Czy jak ona przekwitnie, to jest jeszcze szansa, że drugi raz możemy cieszyć się tym kwiatem?
Możemy się cieszyć drugi raz kwiatem, ale już niestety nie z tej roślinki. Po przekwitnięciu i w czasie kwitnienia ona obok tutaj wyrastają z niej tak zwane dzieci bromelii. I dopiero po ucięciu tego kwiatostanu, jeżeli te młode odrosty osiągną 2/3 wysokości starej rośliny, ucinamy je, odrywamy delikatnie, przesadzamy do nowej doniczki i wtedy z nich będzie ponownie kwiat.
Bromelie zalicza się do ananasowatych, ponieważ pochodzą z lasów tropikalnych, najlepiej czują się na stanowiskach jasnych, jednak o rozproszonym świetle. Doskonale tolerują zraszanie, gdyż najlepiej rosną przy dużej wilgotności powietrza.
A jaka temperatura powietrza dla niej jest najbardziej odpowiednia?
Wytrzymuje bardzo dobrze taką właśnie naszą domową, pokojową temperaturę, z tym, że tak jak w poprzednich było roślinach, nie lubi bezpośredniego sąsiedztwa, ogrzewania grzejników, zasychają wtedy końcóweczki liści. Najlepiej ją ustawić gdzieś troszeczkę dalej od parapetu, ale w widnym miejscu, najlepiej w jakimś świetle rozproszonym.
Wciąż dużym zainteresowaniem cieszą się fiołki afrykańskie, które kojarzą nam się z domem babci.
Tu mamy bardziej znane rośliny, które od lat są w naszych domach. Przykładowo te.
Sanpaulia, czyli fiołek.
W jaki sposób dbać o te rośliny?
Jak tutaj widać, są to roślinki z dość grubymi, omszałymi liśćmi. Najlepszą formą podlewania takiej rośliny jest podlewanie po prostu od spodu. Na podstaweczek wlewamy wody, czekamy, aż roślina się napije i wylewamy nadmiar wody, odstawiając jakiś suchy podstawek. Podlewanie tutaj spowodowałoby gnicie liści, no i uszkodzenie tym samym rośliny. One dość dobrze magazynują wodę ze względu na swoje grube liście i grube łodygi. W czasie kwitnienia nie jest wymagane jakieś intensywne bardzo nawożenie. Raz w miesiącu możemy zastosować nawóz do roślin kwitnących.
I je bardzo łatwo możemy rozmnożyć.
Tak, tak. Wygląda to bardzo śmiesznie, gdyż ucinamy liścia i po prostu maczając w ukorzeniaczu wsadzamy do ziemi. Po jakimś czasie pokazują się młode roślinki z takiego właśnie jednego liścia.
Też dobrze znaną rośliną jest cyklamen, który kwitnie tak naprawdę całą zimę.
Dokładnie.
Czy one również mają jakieś specjalne wymagania odnośnie wody?
Tak, podobnie jak tutaj St. Paula, cyklameny lubią podlewanie na podstawek, czyli nie wlewamy tutaj, gdyż jest to roślina bulwiasta, wyrasta nam z takiej bulwy. Żeby ta bulwa nie gniła, podlewamy na podstawek, odczekamy, aż roślinka się napije i odstawiamy na suche miejsce.
Gdy cyklameny przekwitną, przechodzą w okres spoczynku. Przypada to w okresie letnim. Kiedy obumierają liście, rośliny przenosimy do ciemniejszego i chłodniejszego pomieszczenia. Ograniczamy także podlewanie do minimum, tak aby nie doszło do wysuszenia bulwy. Późnym latem przesadzamy roślinę do nowego podłoża, pamiętając, aby nie posadzić jej zbyt głęboko. Nie może być całkowicie przysypana podłożem.
W okresie jesienno-zimowym pięknie prezentują się również udomowione azalie, które są kuzynkami tych japońskich spotykanych w naszych ogrodach.
Tu mamy kolejną obficie kwitnącą roślinę, która jest kuzynką tych znajdujących się w naszych ogrodach.
Tak, dokładnie. Jest to azalia domowa, udomowiona. Niestety, tak jak kuzynki ogrodowe, nie przetrwa ona zimy w ogrodzie, ale przetrwa zimę na pewno w naszych domach. Ważne jest tylko, żeby nie zapomnieć o jej podlewaniu, gdyż przesuszenie tej rośliny skutkuje nagłym więdnięciem, opadaniem kwiatów. Od razu wtedy widać, jak roślina, czy jest podlana, czy nie. W czasie kwitnienia lubi nawożenie, najlepiej nawozem do roślin kwitnących. Miejsce również widne, gdyż jest to roślina kwitnąca.
Azalie indyjskie kwitną bardzo długo, nawet do 2,5 miesiąca. Jak wszystkie rośliny tego typu lubią lekko kwaśne podłoże.
A jak postępujemy z nią, jak przekwitnie?
Najczęściej te rośliny kwitną tak właśnie o tej porze zimą, czyli do lutego, do marca. Przekwitniętą roślinę w maju, czerwcu, kwietniu, jeżeli już będzie ciepło, można wynieść na zewnątrz. Pamiętajmy jednak o tym, aby wrzesień, końcówkę września czy początek, jeżeli będzie zimno, wnieść ją z powrotem do domu. Taki okres spoczynku spowoduje, że będzie ona nam pięknie kwitła zimą i bardzo ładnie wyglądała.
Ponieważ azalie pochodzą z górskich, chłodniejszych terenów, preferują niższe temperatury w mieszkaniach, około 15-18 stopni Celsjusza. Nie należy ich także stawiać w pobliżu kaloryferów. Pamiętajmy również o systematycznym podlewaniu azalii, które lubią wilgotne podłoże. Jednak nie tolerują przelania. Są to bardzo wrażliwe i wymagające rośliny. Jeśli nie zapewnimy im odpowiednich warunków, nie będą tak atrakcyjne i nie zakwitną okazale.
W sprzedaży dostępny jest już najnowszy numer miesięcznika Magnolia. W tematyce roślin doniczkowych poświęcone zostały tu dwa bardzo ciekawe artykuły.
Z pierwszego artykułu możemy dowiedzieć się, jak dobrać osłonkę i roślinę doniczkową do odpowiedniego stylu wnętrza. Okazuje się, że pokrój i kształt liści również ma istotne znaczenie. Ponieważ okres grzewczy jest wyjątkowo niebezpieczny dla roślin doniczkowych, warto zapoznać się z artykułem 5 jesiennych zagrożeń, w którym znajdziemy cenne rady, w jaki sposób uchronić naszych zielonych podopiecznych przed jesienno-zimowymi zagrożeniami. A już w kolejnym odcinku Ogrodu bez tajemnic przedstawimy roślinę o liściach podobnych do sałaty oraz zdradzimy wszystkie właściwości żyworódki. Ponadto czeka na Państwa konkurs, tym razem do wygrania 5 rocznych prenumerat miesięcznika Magnolia. Do zobaczenia za tydzień.